Argumenty, jeżeli chodzi o ich potencjalny powrót do tego starcia. No ale Fnatic, oni mają mocne rundy z pistoletami, o tym na pewno trzeba pamiętać, ale te nejdy, matko, ileż tam poszło punktów zdrowia. Już szybko zabieramy się za liczenie, ale no tutaj mówimy o no 180, 240.
No Nate także no podłożenie bomby to był maksimum. Ojejku, spokojnie, karamba!
Vamos!
Vamos! Ależ tam...
Tigo w meczu Fnatic kontra SAW. I zobaczmy, że Fnatic od razu próbuje szybkiego podejścia pod bombsite A. Na razie jednak niesprawdzone worki, to będzie wielka szansa.
Oj, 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 oj!
to są fragi dla SAW. Jerks, kolejny headshot jest już po rundzie. Bardzo
A on potrafi zagrać defensywie. Teraz delikatne kłopoty, ale złapał jeszcze jednego zawodnika. Także jest przewaga 3 na 1. Zostaje sam Calyx. Jeszcze próbuje. Calyx walczy 1 na 1. Calyx, tak! Trafił Calyx!
To jest Space dzisiaj! Dlaczego oni przegrywają wygrane rundy?
Robić. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jerks też teraz traci sporo życia, także tutaj...
I finalnie bez zachowanej broni.
Ale czego krzyczysz?
Jakieś wamoszy? Co to?
Nie wiem, co to znaczy w ogóle. W Portugalii to ja byłem raz w 2013 roku w Lizbonie. To było dawno temu.
Totalnie za darmo. No Friend też namierzony, także za chwilę atakowany od kilku pozycji naraz. Czasu jednak jest coraz mniej, ale Friend, ależ błąd strzelecki polskiego zawodnika. No nie, no tutaj faktycznie, ale...
Jedzie outside. Bus, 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 za niebieską.
A czysta, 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 czysta. Co?
O! Klip, klip, klip.
Aha.
Gotował.
Oh my god.
Oh my god.
Jezus Maria. Gdzie to było?
Patrz prawo. Śpi. Huh. Huh! Daj mi to kurwa, klikam ich. Czuję tę rundę w chuj.
Jeszcze.
Nie, ale zjebałem! Jestem dziwką!